Moje nogi!
Kurwa, McKinnon złamał nogi!
Koniec, chłopcy, nie mogę. Człowieku, nie zagram z połamanymi nogami. Ktoś inny musi strzelić karnego.
Tylko ty nie odsiedziałeś kary.
Ja?
On stoi tutaj, Babs.
Napięcie jest wręcz wyczuwalne. Czy Bubbles odzyska Bongo Stanleya dla Sunnyvale?
Jezu, mordy, ja? Ja nie wiem, czy dam radę. W końcu to presja potężna.
Postawcie mnie, chłopcy. Ty potrafisz, Bubbles. Tylko musisz użyć mocy.
Czego? Mocy?
Tak, mocy, jak Luke Skywalker. Kibice tego nie wiedzą, ale gdy ja strzelam karnego albo trochę zaczynam wymiękać, zamykam oczy.
Mówisz poważnie?
Czuję, że hokejowa moc jest w tobie wielka, Bubbles.
Tak, masz kurna rację. Moc jest w tobie wielka. Zawsze to wiedzieliśmy.
Dasz radę, Babs!
Pamiętaj, moc będzie z tobą.
Zawsze.
Nie musisz zamykać oczu, co nie?
No co ty, oszalałeś? Ale myślę, że w ten sposób ma większe szanse.
Sprężaj się, Cipo! Musimy zioło wypalić z tego wykurwistego bonga.
Użyj mocy, Bubbles.
Odpuść, Bubbles. Uwierz mi.
Kibice wstali z miejsc, zaraz się rozstrzygnie! Nadchodzi!
A!
O, upadł na twarz, upadł! Co za wstyd, dobry Boże!
O!
Krążek przeszedł linię, jest gol! 5-1! Po latach Sunnyvale odzyskało ważne trofeum i szybciej
Orzesz w mordę, widzieliście tę akcję? Bo ja nie.
Odbierz im bongo!
Nasze! Ta, zajebiście! Zdobyliśmy Bongo Stanleya! Tak!
Jesteśmy, kurwa,
Tak,
Mordy
najlepsi!
mordy!
moje! Dzięki, 29 Kenobi.
Dzięki, Julian. Barb będzie zachwycona.
To był najlepszy dzień mojego życia, no. No bo nie dość, że grałem z Nate'em McKinnonem na lodowisku, to jeszcze prawie jakbym poznał Luke'a Skywalkera, no.